Wypowiem się na temat, który mnie zbombardowaliście na priv, króciutko, na temat kamerzysty i tego, co się teraz dzieje. Ja byłem zszokowany, jak w sobotę osoba pewna z jego bardzo bliskiego środowiska powiedziała mi właśnie to, że u niego na telefonie może być w ogóle jakaś dziecięca, co osłupiło mnie po prostu, bo ja nigdy na ten temat nic nie wiedziałem. Natomiast potem potwierdziła mi to jeszcze jedna osoba z jego środowiska, która powiedziała, że nawet widziała te, ten folder, więc jeżeli kamerzysta faktycznie wracał z tych wakacji i nie pousuwał rzeczy z telefonu, to może mieć naprawdę niezły przypał. E, chcieliście, żebym się powiedział, ja nie szanuję tych e, zachowań, uważam, że to jest zły człowiek. Współpracowałem z nim oczywiście tak, ale wtedy jeszcze nie było tego widać, nie pokazywał swoich zachowań. E, wtedy jak to było wszystko reżyserowane, to naprawdę było git, może to było jakieś śmieszne, potem naprawdę zaczął Naprawdę zaczął się jakiś chory content, e, właśnie zaczęli brać innych ludzi, płacić im za jakieś głupie rzeczy, ja tego nie szanowałem i odpuliłem. I mówicie, gdzieś tam jeszcze pojawiają się takie e, kidy od kamerzysty, mnie to śmieszy. Słuchajcie, dzieciaczki moje drogie, kochane, wujek Kubańczyk do was mówi. Ja bardzo pomogłem waszemu kochanemu kamerzyście też, robiąc nutki, których potem słuchaliście, które robiły, pierwsze dwie nuty nam zrobiły ponad dwadzieścia milionów wyświetleń. Jeszcze jak nie wiedzieliście, to ja siedziałem nocami, miksowałem te kawałki, pisałem te kawałki, wymyślałem, bo to tak naprawdę był nowy, świeży pomysł, bo wtedy muzyka na YouTubie zaczęła się, zaczęła się stawać popularna e, i kamerzyście kończył się content, więc wziął mnie, żeby zarobić sobie grube siano. Ja z tego, co on pewnie ogólnie zarobił, dostałem chuj. No ale tak jak mówię, dostałem zasięgi, które potrafiłem wykorzystać. Robię muzyczkę, rozwijam się sportowo i tylko to mnie interesuje. Życzę wam miłego wieczorku. No i jak ktoś sobie naważył piwa, to musi je wypić. No najsmutniejsze, tak sobie pomyślałem, że tylko nie zdążyłem przenieść, bo już wysłałem wniosek o kawałki, które były na jego kanale.